Co to może być? Oczywiście to nareszcie weekend. Jest zimno, ale postaram się Was jakoś rozgrzać z wielką przyjemnością. Opowiem Wam o tym, co się będzie działo w ten weekend w Elblągu. Zapraszam! Miło mi poinformować, że w piątek na żywo Wiolo wystąpi Miły Pan. A w sobotę za konsoletą stanie D J-ka Justri. W piątek o godzinie osiemnastej w muzeum zobaczycie wernisaż prac Jerzego Domino. Ten artysta jest bardzo dobrze znany w elbląskim środowisku artystycznym, a na wystawie zobaczycie czterdzieści lat jego twórczości. Będziecie mogli zaobserwować, jak jego technika zmieniała się z upływem lat. Napraw D. Naprawianie się opłaca, jednak jeżeli nie umiesz zrobić tego sam, to akurat tak się składa, że w sobotę między godziną ósmą a godziną czternastą w kawiarence naprawczej w domu pod Cisem będzie można samodzielnie naprawić zepsute przedmioty. Pomoże Ci w tym złota rączka, a wręcz rady, które da Ci złota rączka. Do tego dostaniesz też narzędzia i wszystko zrobisz samodzielnie. Umiesz liczyć? Licz na siebie. Dodatkowo tego dnia będzie można również wymienić swoje książki na te, które są dostępne w sklepie społecznym. Do Elbląga przyjeżdża jeden z czołowych skrzypków w Polsce, czyli Adam Suska. Zobaczycie go w sobotę o godzinie dziewiętnastej na scenie w Szkole Muzycznej. Wystąpi tam oczywiście wraz z Elbląską Orkiestrą Kameralną. Co prawda, Visual Concert odbędzie się dopiero dwudziestego szóstego listopada, czyli w następną sobotę, ale jeżeli zależy Wam na biletach, to już musicie je zamawiać, dlatego że rozchodzą się jak świeże bułeczki. Jest to impreza znana w całej Polsce i to swoista podróż po całym świecie, dlatego że koncert to jest muzyka filmowa z filmową projekcją w tle. Z tyłu jest wielki ekran, na którym będą wyświetlane najpiękniejsze miejsca na świecie. To jest prawdziwe show, które musicie zobaczyć, no i oczywiście usłyszeć. Możecie już oglądać wystawę prac Mirosława Maszlanki. Jego prace powstają z wikliny, traw i wosku. Wystawa nosi tytuł Estuarium i znajdziecie ją w Galerii L. Oczywiście w niedzielę zacznie się Katar. To znaczy Mistrzostwa Świata w Katarze. Jeżeli od tych emocji zgłodniejecie, to nawet nie musicie wstawać z kanapy. Wystarczy, że zamówicie ulubione przekąski przez na wynos i możecie kibicować dalej. Dodatkowo przypominam, że właśnie zaczyna się okres przeziębień, a nic tak nie wzmacnia odporności jak długie spanko. Trzymajcie się cieplutko, miłego weekendu. Cześć!